Cześć, witam. Tak jak powiedziałem wcześniej, nagrywam moje odczucia po dwuletnim użytkowaniu głośnika Tronsmart Element T dwa plus. Ten głośniczek zakupiłem z Allegro w kwocie, w kwocie stu trzydziestu złotych w tamtym czasie. Tak się prezentuje pudełeczko. Jest wykonane z twardego, e, twardej tektury. Tak jak to Tronsmart nas do tego przyzwyczaił. Niczym się nie różni. Tu jest jakiś kod Q R. No i tutaj są parametry tego głośniczka, czyli pokrótce powiem może o tym. E, takie e, parametry jak możliwość rozmów. Jak jest podłączony przez Bluetooth z telefonem, możemy przez niego rozmawiać. On ma tutaj głośniczek, mikrofon wbudowany. Następnie możemy sparować dwa takie urządzenia i wtedy y, mamy taki dźwięk przestrzenny, dźwięk y, stereo, tak? Y, następnie tutaj jest napisane, że bateria wytrzymuje dwadzieścia cztery godziny. Tam w instrukcji jest napisane, że przy spełnieniu następujących warunków, jakimi są odtwarzanie muzyki z karty na połowę głośności tego urządzenia. Niestety mi się nie udało tego osiągnąć. Nie wiem dlaczego. Jak jest połączony z telefonem po, po Bluetooth, to wiadomo, że to szybciej znika ta energia i tak dalej. Aczkolwiek nie wiem, chyba jest jakaś wada tego. Ja akurat nie, nie zauważyłem tego wcześniej. Gdzieś też ta gwarancja mi zaginęła od niego. Ten paragon, to wszystko. I też nie, nie zgłosiłem tego na gwarancji, co pewnie powinienem zrobić. Ponieważ ten głośnik po podłączeniu do telefonu, tam jest taki, wyświetla się no taki, tak jakby poziom naładowania baterii tego głośnika podczas użytkowania. I gdy on zejdzie do połowy, od razu się tak jakby rozładowuje, wyłącza się głośnik, tak jakby już był rozładowany, tak? Czyli coś tutaj jest nie tak, tak jakby nie, nie, nie korzystał z pełni mocy tych ogniw, czy, czy coś było uszkodzone, nie wiem, czy jak macie coś takiego, macie taki głośnik, napiszcie w komentarzach, czy u was też tak jest, czy po prostu ja mam jakiś wadliwy model, czy to może jest, może jest yy, no taka wada tego głośnika, takie, taka opcja, że nie do końca to jest wyświetlane tak jak powinno być, w sensie z tym zużyciem tej energii.
Co tutaj dalej? No te rozmowy, tak jak mówiłem. Moduł N F C. Jak posiadacie, dotykacie tutaj w tym jednym miejscu, gdzie jest zaznaczone, tutaj, gdzie jest zaznaczone i on wtedy się łączy. Zaraz tam wyskakuje na telefonie momentalnie komunikat o, o, czy chcemy podłączyć ten głośnik do naszego telefonu, czy go chcemy sparować. Następnie, co tutaj jeszcze? E, Ta norma, mówiłem, bateria, no czytnik kart microSD, już nie wiem, ja nie znalazłem chyba w instrukcji, albo nie pamiętam, jakie były to wielkości karty. Ja akurat mam tam wsadzoną jakąś małą kartę ośmiu bodajże gigową i dla mnie to jest wystarczająca karta w moim przypadku. Ale podejrzewam, że możecie włożyć większe karty. Tam na stronie producenta trzeba było to się z tym zapoznać. Tu jest taka zaślepka, co jest wskazanie do tej normy I P X siedem, żeby takie było zabezpieczenie tych portów. Standardowy jack, zwykły duży jack. Tu jest ładowanie już yy, poprzez port typu C, czyli fajnie, bo ten głośnik ma już kilka lat, a to było już takim standardem tutaj. No i tutaj są te karty, które wkładamy microSD. Tak się właśnie prezentuje ten głośnik z tej strony tylnej, tak jakby. On tutaj ma tą membranę basową, pasywną, tak? Tutaj są te umieszczone te z przodu te dwa głośniczki. Yy, Tu jest, tak się prezentuje panel górny. On jest zwykłe fizyczne głośniki, tylko są takim cały głośnik jest taką gumową, fajną, miłą w dotyku powłoką pokryty. Wtedy te, te guziki są właśnie też tak zatopione, czyli są fizyczne, trzeba naprawdę przycisnąć i on wtedy tam zadziała. O, ja teraz zaprezentuję jego włączenie, nie będę puszczał żadnej muzyki, bo akurat jakość, jakość mojego nagrań z telefonu jest bardzo słaba, to będzie się mijała z celem. Tu mamy głośność, plus, minus. Ja powiem, że głośność moim zdaniem jest bardzo wysoka, bardzo odpowiednia. Yy, dlatego, że jak puszczam sobie w pokoju jakąś muzykę, to maksymalnie na trzecim, czwartym poziomie głośności, już nie pamiętam ile ich jest, ale tamte to są, no nie, nie puszcza się w takiej głośności na pewno w pomieszczeniu, w pokoju, żeby posłuchać tej muzyki przyjemnie, bo jednak dosyć duża głośność tego później jest, także słucha się już tego jak dla mnie mniej przyjemnie, naprawdę Nie chodzi o utratę jakości, tylko o głośność, zwykłą głośność tego, tego, tych utworów, tak? Tutaj jest play, pauza, zatrzymujemy. M to jest y, guzik do parowania tego urządzenia, na przykład przez Bluetooth, kartę. No i też tym guzikiem włączamy to parowanie dwóch urządzeń, tak? To tym guzikiem właśnie tam przytrzymujemy. Tam w instrukcji jest wszystko wytłumaczone, można sobie zajrzeć. Jest dioda, która teraz mriga, czyli tak jakby po Bluetooth chce się połączyć. Włącz, wyłącz. Co tutaj? No ten N F C, który też pomaga w połączeniu tego głośnika. Tutaj jeszcze są takie dane tego głośniczka. Model, wykonanie, czyli Chiny jak zwykle. Jakieś tam parametry tego i tu jest właśnie o ładowaniu pięć watów, dwa ampery maksimum, tak? Wbudowanej tutaj nie mam baterii napisanej, jaka ona jest, ale naprawdę no jak dla mnie wytrzymuje długo, te dwanaście godzin przy tym moim tam, jak ja go używam, przy tych to jest na pewno. Z tym, że właśnie tak jak mówiłem, nie wiem co z tą baterią, czy ona jest uszkodzona tylko w moim modelu, czy, czy ona tak działa po prostu, że tyle wyświetla. Ten wyświetlanie nie jest takie, takie zgrane z tym, co tam naprawdę jest, tak? Bo tak jakby u mnie się wyłącza przy połowie. Co było jeszcze w zestawie? Oj, przepraszam, tu lampę sobie wrzuciłem. Miałem prowizoryczną. Co było w zestawie? W zestawie był taki kabelek jack jack do połączenia na przykład z telefonem, z drugim głośnikiem, tak? Możemy sobie to połączyć. Fajna sprawa. Odłożymy na bok i jeszcze taki do ładowania, tak? No niezbyt długi kabelek z dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia pięć, yy, typu C. Tu jest U S B, czyli wkładamy do ładowarki od telefonu czy, czy czegoś takiego. Bo tutaj w zestawie nie ma żadnej ładowarki, tak? Jest tylko ten kabel i, i, i tyle. Co więcej yy, mogę powiedzieć o tym głośniku? Wydaje mi się fajnym rozwiązaniem ze względów cenowych, tak? No sto trzydzieści złotych za głośniczek z kart, że można włożyć kartę, jack, Bluetooth, połączyć z telefonem. No nie ma radia wbudowanego, no to, to, to jest akurat może jakaś tam wada, ja akurat tego <laughs> radia zbytnio nie słucham. Tu jest taki fajny uchwyt do przenoszenia tego głośniczka. Dostajemy w zestawie taki oto sznureczek, który sobie tak zawiązałem. Fajna też opcja, można sobie założyć za jakąś szlufkę przy plecaku, przy kierownicy, przy rowerze, gdzieś tam jakoś sobie to umieścić. Zawsze jakiś plus, tak?
Co tu więcej mogę powiedzieć? Troszkę się zmieniła sceneria <laughs> nagrywania filmów. Dajcie znać, czy Wam się to podoba. Czy jakoś to odczuliście na plus, czy na minus. Właśnie nagrywam z tego, z tego statywu, który sobie zakupiłem w Action. Także dajcie znać. Mogę, mógłbym prosić jedynie o lajki, o subskrybowanie kanału, komentowanie. Dajcie znać, co myślicie o tym głośniku, co myślicie o moich filmach. Yy, co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No, subskrypcja mile widziana. Też zaprosił właśnie bym do komentarzy te osoby, które mają ten głośnik i by mogły mi dać odpowiedź, co z tą baterią. Czy, czy, czy to tylko mój egzemplarz, czy wszystkie tak mają? To to bym prosił. No i co? Do następnego odcinka. Coś tam jeszcze mam do nagrania, jakieś testy domowe, że tak powiem, sprzętu A G D domowego, kuchennego. Także jeszcze się zobaczymy. Cześć, trzymajcie się, hej.